Witam, witam drogie bliźnięta, wagi i wodniki. No i mamy pełnię księżyca. Raptem parę dni temu, czyli praktycznie cztery dni temu był nowy rok. Więc zaczynamy. No, mamy Merkurego, który jest w wodniku. I Merkury też będzie się cofał od dwudziestego pierwszego stycznia do jedenastego lutego. I nie kupuj żadnych elektronicznych rzeczy, komputerów, radia, telewizory, czy też jakieś um, maszyny, to znaczy samochody też raczej nie kupuj, um, czy motocykle, czy rowery. Po prostu to wszystko możesz kupić, ale po jedenastego lutym. No nie każdego to musi się tyczyć, ale jednak bądźmy bardziej uważni i przez, przestrzegajmy raczej tych e, reguł. No, bo może się i coś psuć w międzyczasie elektronicznego, nawet i w samochodzie. No a jeśli chodzi o Marsa, to jest już w rybach od dwunastego stycznia dwa tysiące piętnastego. Mars jest też y, również w kwadraturze z Saturnem. I to się stanie piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego. Natomiast Wenus jest w opozycji z Jowiszem i to nastąpi dziewiętnastego stycznia. A pełnię księżyca mamy teraz w raku, drogi raku. No, mamy to po prostu w raku i emocje nam co niektórym będą skakać, że tak powiem. Co ten, ta pełnia księżyca nie jest zbyt przyjazna, bo jest dużo nieprzyjemnych aspektów, że tak powiem, jeśli chodzi o planety. No i oczywiście niechciane intencje, więc piszemy na karteluszce. Robimy to zawsze w pełni księżyca, czyli pierwsze trzy dni pełni księżyca. Czwarty styczeń, piąty styczeń i szósty styczeń. Ok? Wypisujemy na karteluszce, zapalamy małą świeczunię i wypisuje, wypisujemy to, czego nie chcemy po prostu mieć w życiu, albo kogo nie chcemy mieć w życiu, bo i tacy są. Wypisujemy wtedy nazwisko, nawet i imię, jeżeli znacie. No i oczywiście czytamy to głośno, a później palimy. A po-, popiół wyrzucamy na zewnątrz, niech już aniołki i wszechświat nad tym zaczną pracować. Więc pierwszą waszą kartą na następne dwa tygodnie jest siła, moje drogie bliźnięta, wagi i wodniki.
I siła mówi tutaj, pokonasz problemy związane ze zdrowiem. To może być, dotyczyć twojego zdrowia, jak i również kogoś bliskiego. Ale musisz myśleć pozytywnie i odważnie podchodzić do tych spraw. Rozwiążesz to wszystko, tylko się pozbądź po prostu strachu. A wygląda na to, że masz głowę na karku, moje, mój drogi bliźniaku, wago i wodniku. No i wszystko jest na dobrej drodze, a twoja wiara będzie jeszcze silniejsza. Drugą kartą jest szóstka monet. I to jest karta obfitości i dobrze się zapowiadająca. Osiągniesz lub osiągnąłeś już w tej chwili w dużym stopniu swoją pewność i wiarę w siebie. Masz teraz duży strumień energii, która utworzyła i przyczyniła się do rzeczywistości, bardzo pozytywnej rzeczywistości. Oczywiście koło ciebie. To są też nowe pomysły, projekty, które po prostu będą ci owocowały. No i ostatnią kartą jest dziesiątka kielichów. Wspaniała karta, moje drogie bliźnięta, wagi i wodniki. Rodzinne szczęście, radość, miłość i przyjaźń. I to jest już twoje na bardzo długi czas. Możesz też dostać prezent dla domu, albo nawet, nawet zmienić miejsce zamieszkania, oczywiście na lepsze. Także masz bardzo ładną kartę, jeśli chodzi o te następne dwa tygodnie. No, miejmy nadzieję, że dzisiaj to wszystko sprawdzi, bo karta jest dobra. Niemniej jednak zawsze powtarzam, pamiętajcie, że to jest ogólnikowe dla Was wszystkich. Czyli to się może sprawdzić, a nie musi. Jeżeli chcecie mieć prywatne położenie kart, które są bardziej dokładne, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem jest moja informacja, moja strona internetowa, jak i mój e-mail. Za taką sesję um, liczę dwadzieścia dolarów dla tych, którzy mieszkają w Polsce i pracują w Polsce i płacą z Polski, a dla tych poza granicami kraju pięćdziesiąt dolarów.
Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które w tej chwili jest bardzo popularne, bo nie jesteście związani z czasem. Także w pierwszym rzędzie zawsze musicie uiścić zapłatę, abym Was mogła wciągnąć na listę oczekujących. Ja z reguły do dwóch, trzech dni zawsze odpisuję i resztę możemy uzgodnić później. Dziękuję Wam ślicznie za ogląda-, za oglądnięcie, za oglądanie albo oglądnięcie, nie wiem, czy dobrze to powiedziałam. Um, dziękuję moim subskryptom, moim prenumeratom i proszę mnie zaprenumerować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Bardzo się cieszę, że jest Wasza oglądalność coraz większa. No i do następnego, czyli do nowiu księżyca dwudziestego stycznia. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.